To będzie słyszał przy tym bicie dźwięku. Niżej. Kliknij gdzieś tu.
Jest? MIDI też nie musi tylko jakby e, sterować dźwiękiem, czy wyzwalać dźwięku. MIDI jakby może być interpretowany przez różne programy, może sterować wideem, może sterować wszystkim praktycznie.
Wybieramy z, tej, z tych dźwięków. Klapy.
Tak jak już pewnie wiecie, cykl warsztatów i spotkań, które tutaj prowadzimy, to jest artystyczny rewir międzypokoleniowy. I mam do Was takie pytanie, jaka jest Wasza odpowiedź albo sposób na połączenie i taki dialog między osobami młodszymi i starszymi, jeśli chodzi o muzykę i eksperymentalną, ale muzykę elektroniczną również.
Hmm.
Ta muzyka jest bardzo niszowa, którą uprawia i Szymon, i ja, i no, jest mała grupa odbiorców tak naprawdę, biorąc pod uwagę wszystkie gatunki. I byłem zaskoczony, że po prostu bardzo dużo osób starszych tu, tutaj przyszło na to wydarzenie, więc to było też takim miłym zaskoczeniem.
Ja bym nie powiedział, że, że, że to jest muzyka tylko dla osób młodych. Raczej wydaje mi się, że mm, kwestia nawet jakiegoś takiego specyficznego gustu występuje w różnych, w różnych pokoleniach. W moim procesie dużo jest takich eksperymentów, rzeczy, których nie działają, czy, czy, czy jakichś tam błędów, które ja potem jakoś w procesie właśnie ich słuchania i, i tego odbioru takiego wtórnego próbuję ubrać w jakąś kompozycję.
Ja trochę traktuję muzykę jako takie pewne etapy, które sobie zamykam. Wymyślam pomysł, realizuję go i zamykam. Potem wymyślam kolejny. W głowie mam już kolejnych kilka pomysłów, które bym chciał zrealizować i nie wiem, czy mi starczy czasu <laughs> na to, żeby je wszystkie pokończyć.
Dobra, to wołam chłopaków.
Bardzo, bardzo.
Trzymaj.
Bo kabel mi tak.
Dziękuję.
Bo jak ty chciałeś zrobić master po prostu? Sk- skąd tutaj?
Głośniki bezpośrednio wpiąć tutaj, po cinchu.
No, no to w czym problem?
Także potrzebuję jeszcze jednej yy, przejściówki.
Czy... Aha. Po której w ogóle Czarek wyjeżdżacie?
A nawet nie. Dobra, Mareczku, mam.
Nie, czekaj, albo program. Gdzie jest program?
Tak, fajna ta wtyczka, no.
Oho. Antoś, kć, kć, kć. Wkurvv jest to grupa przyjaciół, która łączy wspólna pasja i zajawka do muzyki nieszablonowej, ciekawych zjawisk na scenie muzycznej polskiej i zagranicznej. Swoją działalność rozpoczęliśmy w marcu dwa tysiące osiemnastym roku i od tej pory zorganizowaliśmy ponad sześćdziesiąt wydarzeń e, kulturalnych w różnej formie. Nie były to koncerty, udzieliliśmy się także na wystawach. Łączymy z tym sztuki wizualne, performance'y. No.
Początek Wkurwu, który ja pamiętam i tak jak ja, ja go pamiętam, wyglądał więcej, mniej więcej tak, że spotkaliśmy się z inicjatywy Cezarego. Na tamten czas wydawało nam się, że, że nie mamy gdzie grać jako muzycy, że nasi znajomi też i, i po prostu, że musimy coś z tym zrobić, że, że z roli um, wykonawców musimy jakby stać się organizatorami trochę i po prostu stworzyć taką małą infrastrukturę dla um, mało znaczących zespołów, um, którym ciężej jest się wybić na, na jakieś takie bardziej, e, zagrać w bardziej ugruntowanych miejscach na, na scenie wrocławskiej i nie tylko. No i tak, spotkaliśmy się w słynnej piwnicy na Tamce i e, zaplanowaliśmy pierwsze wydarzenie.
Więc wydaje mi się, że to właśnie też był nasz cel, żeby wypróbować swoje siły, żeby wyjść poza taką, powiedzmy, bańkę, albo przynajmniej hermetyczne środowisko znajomych, którzy wiemy, że się interesują taką muzyką, że przyjdą i to docenią. Właśnie chcieliśmy spróbować swoich sił, po pierwsze poza centrum, poza Wyspą Tamka, a po drugie poza swoją grupą wiekową i swoją grupą tych samych zainteresowań. Tak przynajmniej to, to, to odczuwałam. I wydaje mi się, że już same takie działania są okej, że tak właśnie powinno się teraz ożywiać w ogóle kulturę muzyczną.